Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy Pokemon Soul Silver Perfect. Z tej strony Steel. No i jak mówiłem, został nam tylko lider. Tutaj ciekawe, że tu na rower. Jednak nie można tu jeździć na rowerze. Szkoda. Zawsze chciałem jeździć na rowerze samochodem. Niezła lalka. To nie była jakaś emocjonująca walka. Te quick ataki powoli zaczynają mnie denerwować, ale na szczęście mam no 75 punktów życia, to jeśli oni mi będą zabierać po dwa, no to pozdro. U, 18. Beauty Victoria. Czyli laleczka. No dobra, schodzimy. A tam coś jest, ktoś sobie stoi. Nie. No dobra, to idziemy naokoło. Bo czemu? A może jednak było lepiej iść prosto? No także pozdro dla mnie. W ogóle nienawidzę tej sali właśnie za to, że na emulku i w ogóle pewnie na DS-ach beznadziejnie ją widać. I tak się mylę zawsze, biegam, obijam o ściany. Dobra, rewersali powinno być po sprawie. A jednak waleczny miał. Przepraszam bardzo, ale ten atak, co on przed chwilą użył, to ja miałem od początku gry, czy ja na 15 poziomie nie powinien mieć jakiegoś innego ataku? A, zapomniałem powiedzieć. Miał ewoluuje w Persiana, Pokemon z pierwszej generacji. No dobra, czas na coś innego. Gin.
Mam 3 ataki ogniste i jeden walczący, także Pokemony trawiaste i stalowe raczej nie mają szans. Niezła lalka. Dobra, dobra, dobra. Niezły człowiek, zauważył mnie dopiero kiedy byłem na wprost przed nim. Nerd i tyle, za dużo komp. Snubbull, no. Mówiłem już, że go nienawidzę. Między innymi za zastraszanie. Firefang. Czyli kolejny przerobiony bajs. Ale efektywny. O, 3. Jigglypuff, Pokemon z pierwszej generacji, ewoluuje w Jigglypuffa chyba i ma Pro Evo, które dorobiono właśnie w drugiej. Nie pamiętam, jak się nazywa niestety. Nie, nie chcę zmieniać. Nie mam po co w zasadzie. Giń, zdychaj. W ogóle tak jakoś nie lubię tego miasta, nie chodzi o to, że jest złe, właśnie lubię w nim departament store, ale nienawidzę w nim paru rzeczy, na przykład tych konkursów, domków, daycarów, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Zawsze muszę wszystko badać, żeby coś znaleźć i to mi zabiera dużo czasu. No i liderka. Tak, ostrzegaj mnie, że jesteś dobra. Na pewno się przestraszę. Już, pas, pas! Przegrywam. Clefairy też Pokemon z pierwszej geny. Nie pamiętam jego ewolucji, ale pamiętam nazwę jego Pro Evo Clefle. Ewoluuje w całkiem takiego nawet jak na typ normalny, no nawet poka. O, Miltank, Miltank. Miltank to jest Pokemon z drugiej geny bodajże. Pokemon z typu normalnego, jak wszystkie w tym gymie. Nie ma żadnej ewolucji. Aczkolwiek jest całkiem, całkiem. Ja tam jakoś Miltanki lubię.
O kurde. Właśnie Miltanki mają duży def i duże życie. No nie no, bez takich. Nienawidzę tego ataku. Więcej tych stompów. Atakuj. Brawo. W ogóle Miltank... Nie znoszę walczyć z Miltankami, gdyż one mają zawsze jakieś milk drinki i tak dalej i ataki ogółem, które powodują, że te Miltanki odzyskują życie. Fuck. No tak, frytki do tego. No co jeszcze za przeproszeniem? Rollout to jest atak, który atakuje zawsze z większą siłą i... A, giń śmieciu, rozwalę cię kimś innym. Fuck, mam samych chłopaków, nawet Ratatę. Czyli atrak będzie działać na każdego. Crunchy pogadajmy, przynajmniej mam taką nadzieję. A no to będzie dobry przeciwnik. Poza tym Padzida, ten atrakt to była jej jedyna szansa. No dobra, Blazing wbił poziom. O, takedowna chce się nauczyć. Nieźle, nieźle, nieźle. Za Ember. <laughs> Łach. W ogóle ona jest blondynką, gdyż zapomina mi dać odznaki. Ona jest chyba blondynką. Tak, nie dostałem odznaki. Co to jest? Atrakt? Tak, wiedziałem.
Dobra, jedziemy. Tara, taram, tam, tam, taram. Na rower. Droga 35. Dwuwalka. A może nie? Chociaż wolałbym dwuwalkę swoją drogą. No nie, tak chciałem... Dobra, kamperze, pokażę ci. Akurat mam dobrego Pokemona. Tylko niestety Zacieszek na razie to ma beznadziejny atak wodny, co ma moc 40, więc pozdro, muszę go nauczyć jakiegoś lepszego surfa na przykład. <laughs> 99 życia. O, Marill, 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 leweluje Wazumarilla. Tak, i ma Pro Evo Azurila. Typ wodny oczywiście. No ekstra, te wasze związki mnie nie interesują, naprawdę. Pikachu. Pikachu, Pokémon elektryczny z pierwszej generacji, chyba każdy go kojarzy. Ma Pro Evo Pichu i ewoluuje w Raichu poprzez kamień elektryczności. No fuck! Jak dla mnie Pikachu jest niestety drewniakiem, gdyż ma tak słabego defa, że się w pale nie mieści i wystarczy jeden średni atak i leży. I leży na glebie. Może jakaś jagoda? Nie, niestety nigdy nie, jak zwykle. Nie, to nie jest antidoto. To Parlis Heal.
A no, z tym już walczyłem. Ty. Duch. Psychuś. O, 4. A nie, on ma elektryczne? Co to jest za Voltorb na trzecim levelu? Bo to jest takie wyzwanie, że naprawdę. Siódmy. Na expił. Który teraz? 9? A, 12 cwaniaczek. Aż headbata użyję. 15 może, może nawet. Zaszaleję. O, 16, byłem blisko. Jak mnie sparaliżujesz, to się za przeproszeniem się zdenerwuję. Dobra, dobra. Nie, nie chcę twojego numeru. Papa. O, moja mama dzwoni, fajnie. Nie interesuje mnie to. Murzyn z ognistymi Pokemonami. Czasem oni mają trujący, więc nie ogarniam czasem. No pozdro dla niego, jak Krobat jest prawdopodobnie szybszy z 2 razy. No nie, no bez tak. Swing atak teoretycznie to jest atak, który wzbudza wiatr. No dobra, dobra, jedziemy. Co? Jeszcze więcej może, co? No tak, tak, teraz krytyczny.
Nie. Mama niech sobie dzwoni. Tutaj jagódka. Co? Nie chce walczyć? Czasem walczy. Dobra, i to by był koniec odcinka. Dziękuję.